Kręcić wesela, mówili, będziesz. Tak. Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku vloga Dokumentalista. Dość nietypowym, bo dzisiaj za kamerą nie jest, nie jestem ja sam, ale jest Oskar, którego pozdrawiam z drugiej strony. Mamy bardzo ciekawy projekt z grupą eksploracyjną miesięcznika Odkrywca, którą widzimy z tyłu. Pakujemy się, będziemy odkrywali starą poniemiecką sztolnię, będziemy się do niej opuszczali. Nie ukrywam, że mam trochę pietra, bo jest tam bardzo ciasno, ale mam nadzieję, że wytrzymam ciśnienie i że Oskar nie będzie musiał mnie zmienić.
No.
Takie typowo, typowo na poligon?
Tak. Tak, to jest y, y, gulasz wołowy podsmażany, tak zwana małpina. To, to każdy żołnierz, to, znaczy tak, tak się mówi potocznie, ale to jest jakby czysta wołowina w takim y, podsmażana w takim, takiej galaretce.
Z małpy.
Naprawdę bardzo dobra.
Ponieważ już pracujemy jakąś godzinę, trzeba było zrobić przerwę na pożywny posiłek. Panowie w terenie raczą się właśnie takimi daniami jak kiełbasa wojskowa, jak gulasz wołowy podsmażany i jak tajemnicza torebka, w której coś pęcznieje. Nie wiem, co to jest.
Nie, to jest liofilizowane y, y, jedzenie, kurczak curry. To jest bardzo dobry, pyszniutki.
Pyszniutki.
Szef kuchni poleca. <laughs> Co to jest, Łukasz?
Carbonara. Z tego, co głosi napis na wieczku.
Proszę Państwa.
Także śmiało, zakosztuj.
Kurczę.
Bardzo dobrze wymieszana.
W niejednej restauracji w Bolesławcu takie bym nie wiem.
<laughs> Być może nie używają takich ładnych torebek.
Hmm. Smakuje lepiej niż taki makaron gotowy w takich kubkach, które się zalewa wodą do, do czerwonej linii.
A ja powiem, no dobra, to się przygotowujemy i wchodzimy.
Teraz problem jest natury takiej, że musimy nakręcić ujęcia, które będziemy realizowali pod ziemią w sztolni i ja muszę się tam wsunąć. Właśnie w tej chwili widzicie, jak ta dziura wygląda i ona nie jest zbyt szeroka, a ja nie jestem zbyt niski. Bez sensu ten odcinek, bo i tak tam nie wejdę.
Kręcić wesela, mówili, będziesz. Tak.
No. Gryza.
Samo to już wywołuje klaustrofobię, mam ją na gardle.
Spokojnie, to ci się...
Ona normalnie... No zobacz, co jest, stary. Dusi, nie? I jak już sobie myślę, że tam po prostu się wciskam i to jeszcze jest duże, to nie pomaga mi to. Żeby nie było tak fajnie, że tam uda mi się wejść, to jeszcze mam kostium, który, jak określił Krzysztof, który się tym na co dzień zajmuje, jest pułapką.
Raz, raz, raz. No, Krzychu. Raz, dwa, test, słychać mnie? Schodzę na dół.
O.
Spróbuj trochę tak na wodę poświecić i tą kamerę. Wyprostuj trochę, jakbyś ją okręcił. O, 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 teraz jest idealnie, dobra.
O, dobra, dorzuć. Wiecie, na ten.
Nie tak. O, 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 tak.
Dobra. Najwyżej się trochę obsypie. O, widzisz. Pięknie. I chyc do dziurki i już, już się nie ma.
Kiwasz i widzę ciebie do połowy.
Ona, ona ma dwa tryby.
O właśnie, wyginam śmiało ciało.
Czekaj, ona ma dwa tryby. Jeden jest mocniejszy i słabszy.
Weź kamerkę trochę delikatnie w lewo przekręć.
<clears throat> Możemy to zrobić dynamicznie, dobra? Bo, bo jest pewien tutaj u mnie niepokój. Nie ukrywam.
Co się dzieje?
No jakiś taki niepokój wyjścia stąd. <clears throat>
Z czego, z tego miejsca?
Normalnie.
Mhm.
Dobrze ci tutaj?
Nie.
Teraz jedna kwestia bezpieczeństwa, jeśli chodzi o nagrywanie.
E, Uważajmy, bo e, Szymon może tak mieć jak ja, że się potknie na czymś, więc najlepiej go asekurować.
Powinieneś, myślę, że...
Ja odchodzę. Łukasz wychodzi na zewnątrz. Łukasz wychodzi.
Powiem, miał ze trzy takie, musieliśmy go tam uspokajać, wiesz, bo, bo spani spanikował.
Tak? Znaczy co, że, że się dusił? Tak?
Na samym początku dzielnie przełamał to.
Ale potem znów przyszło, nawróciło.
Nie, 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 wiesz co, on się tu, tu przy tym wejściu, to się boi tego wejścia po prostu, go straszy jak.
Wychodzi. No.
Nie zdążyłem przełożyć kamery. Dajcie.
No ale pomału, pomału, już jesteś, już jesteś.
Słuchaj, y, spokojnie, nie szarp się.
Spokojnie.
Jesteś na pełnym luzie, już głowa jest na wierzchu.
Tak, tak, tak. Już jesteś do góry, spójrz, zobacz.
Teraz tak, stań sobie, bo możesz stanąć.
Dobra, już, już, już jest dobrze.
O, widzisz, cześć, witamy serdecznie.
O.
Możesz dać mi, dać mi kamerę teraz, ja
Teraz tak.
Tak,
wychodzę.
Możesz, dobra, dobrze, dobrze.
tak, tak.
Słuchaj, to ja się będę już rozbierał w takim razie.
Oskar, obiektyw jest tylko troszkę brudny, ale jest wszystko w porządku.
Luzik.
Siemano.
Yy, czekaj, to weź tam go połóż na tym.
Dobra.
Nigdy więcej tam nie wejdę.
Wejdziesz, wejdziesz.
Ale dobra, to wracaj do
Jeśli mam być szczery,
No.
przedmiotu.
to to jest mój największy w życiu lęk.
Aha.
Teraz nagrywamy
Lęk przed niemiec...
Nagrywaj.
prawdzi prawdziwe po prostu emocje.
No, mów, mów, no opowiadaj, no.
Lęk przed yy, nazistowskimi sztolniami. Nie, nie chodzi o same sztolnie. To, że, że z... idziesz pod ziemię i jesteś tutaj zblokowany i jeszcze musisz robić różne rzeczy, żeby się przemknąć.
Aha. No tak. Aha.
Jak o tym myślałem tylko, to pociły mi się ręce.
Aha.
A tak naprawdę dzisiaj, jak już tam udało mi się zejść, nie patrzyłem w ogóle kompletnie, gdzie schodzę, byleby się opuścić i gdzieś wyjść.
Mhm. Mhm.
Tak tam siedziałem, to chciałem wyjść z powrotem. Chłopaki tam spokojnie spinali, tak jak Łukasz zawsze jest bardzo spokojnie, wszystko się dzieje. A, a ja tam siedzę, mówię, nie, no wychodzę, mam w dupie, wychodzę.
Piękny. Koniec.
Było
Ale, ale,
Koniec.
kilka momentów
<laughs>
ale
yy,
Drgawek.
dziękuję, naprawdę, naprawdę mi pomogliście.
paniki.
I jak tam jest później taki ten, że trzeba się schylić, a później się wychodzi, można ręce zrobić w ten sposób i jest ok.
Tak, tak. Mm. Mm. Żeby było dobrze.
Bałem się tylko już później tego, ale jest naprawdę w porządku.
Tego przejścia.
Natomiast nie chciałbym chyba powtarzać tego.
Mhm.
Ale materiał jest zarąbisty.
Ale po prostu masz swoje,
Dzięki.
Tak.
że tak powiem, chrzest bojowy.
Teraz powinien się napić dobrej whisky.
Taki prawdziwy.